Jesteśmy z różnych narodów, to jednak bardzo, bardzo przez wieki historii ze sobą związanych, gdzie bardzo wiele również jest więzów krwi. Mamy w ogromnej części wspólną kulturę, mamy w ogromnej części także i wspólną tradycję, mamy w ogromnej części także i wspólną historię. To Boże Narodzenie, ten czas Bożego Narodzenia dla nas wszystkich oznacza zawsze to samo. Oznacza rodzinne ciepło, oznacza wspaniałą, wyjątkową atmosferę, oznacza dobro, oznacza miłość. Doskonale też rozumiemy, co dzieje się w sercu człowieka w momencie, w którym w tym czasie właśnie, czasie Bożego Narodzenia, nie może być w swoim domu, nie może być w swojej ojczyźnie. Dla mnie jest to nie tylko symbol spotkania, ale przede wszystkim chciałbym, żebyście odbierali to jako symbol tego, że Polska przyjmuje was całym swoim sercem. Jesteśmy z wami i w tym znaczeniu społecznym, i w tym znaczeniu państwowym. Umocnieniem w poczuciu tego, że jeżeli dla nas, dla Polaków, dla Polski gdzieś jest wolna, niepodległa, suwerenna Białoruś, to ona jest właśnie w was. To wy właśnie nią jesteście.